Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Uczniowie Jana i faryzeusze mieli właśnie post. Przyszli więc do Jezusa i pytali: dlaczego uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: czy goście weselni mogą pościć, dopóki Pan młody jest z nimi? Nie mogą pościć, jak długo mają pośród siebie Pana młodego. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy w ów dzień będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania. W przeciwnym razie nowa łata odrywa jeszcze część ze starego ubrania i gorsze staje się przedarcie. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie wino rozerwie bukłaki. Wino się wylewa i bukłaki przepadną. Raczej młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Oto słowo Pańskie. Kochane siostry, wielki jest dług każdego kapłana, księdza względem sióstr zakonnych. I ja w swoim życiu też doświadczyłem bliskości i obecności sióstr zakonnych w moim życiu, właściwie od samego początku mojej drogi zakonnej. Gdyby nie wy, być może wielu kapłanów nie wytrwałoby na drodze powołania. Gdyby nie wy, wielu kapłanów nie zniosłoby cierpienia, choroby, trudu duszpasterstwa, swojej własnej słabości i grzechu. Wielka jest dla was nagroda przygotowana w niebie za to. I zwracam się do was, drogie siostry, dziękując wam za to, że jesteście, bo bez was nasze kapłaństwo byłoby dużo uboższe, nasze kapłaństwo nie byłoby omodlone. I celowo tak spuszczam wzrok, bo między wami są siostry, którym bardzo wiele zawdzięczam.
I nie śmiem nawet oczu podnieść ku górze, żeby spojrzeć im w oczy. Tylko Bóg wie, jak siostry modliły się za mnie i zostałem cudownie uzdrowiony z bólu nóg, kiedy jeszcze byłem klerykiem. Tylko Bóg wie, które z sióstr modliły się za mnie, kiedy przeżywałem kryzysy. Tylko Bóg wie, jak modlitwa sióstr pomogła mojej rodzinie. I jest to pewną tajemnicą, za którą ja jako człowiek grzeszny, ale nawet jako człowiek, który ma uczestnictwo w kapłaństwie Chrystusa, nigdy nie będzie mógł się odwdzięczyć. Dlatego proszę Pana Jezusa, żeby odwdzięczył się wam za wszystko, co dobre w życiu każdego kapłana. Bo kiedy ja jako młody kapłan słyszę, że jest siostra, która codziennie się za mnie modli, to brakuje mi słów, żeby wyrazić wdzięczność, bo na to nie zasługuję. Świat zna tysiące innych intencji, a jednak ktoś ofiarą swojej modlitwy wspiera mnie nawet wtedy, kiedy ja o tym zapomnę. Dziękuję wam, siostry, bo dzięki wam świat jest lepszy. Dziękuję wam za to, kiedy stajecie w obronie kapłanów. Dziękuję wam za to, kiedy przymykacie oko, gdy widzicie rzeczy gorszące ze strony kapłanów. Dziękuję wam za to, kiedy upominacie kapłanów, bo dłużej nie można milczeć na zło. Dziękuję wam za to, że kiedy my okazujemy się niewierni, wy trwacie na modlitwie i głęboko przeżywacie każdą tragedię, którą sami na siebie zgotowaliśmy. Bez was nasze kapłaństwo byłoby zupełnie inne. Ewangelia Dzisiejsza przypomniała mi pewną sytuację, kiedy spotkałem się z franciszkaninem odnowy. To bardzo charakterystyczny zakon franciszkański, bo noszący niebieskie habity. Ten franciszkanin pracował w Nowym Jorku z bezdomnymi. Mieszkał na ulicy razem z nimi. Ciekawe jest to, że franciszkanie odnowy nie cierpią na brak powołań, mimo iż często nie mają domów zakonnych. Mieszkają z bezdomnymi na ulicy. Przecież to jest szaleństwo, kto się zgodzi pójść do takiego zakonu. A jednak. I opowiadał, że kiedyś przyszedł do pewnego bezdomnego i chciał z nim porozmawiać. I jak to zazwyczaj w takich sytuacjach bywa, zadał mu pytanie, jak to się stało, że jesteś na ulicy? A on bez zastanowienia odpowiedział: znalazłem się tutaj, bo wszyscy chcieli dla mnie dobrze. Znalazłem się tutaj, bo wszyscy chcieli dla mnie dobrze. Kiedy czytamy w Ewangelii, że faryzeusze przychodzą do Pana Jezusa i zadają Mu niewygodne pytanie o post uczniów, to właściwie przecież oni chcą dobrze, ale tylko z pozoru. Zauważmy, że kiedy faryzeusze chcą zaatakować Pana Jezusa, to narzekają na uczniów, bo oni ewidentnie chcą zaatakować Pana Jezusa, więc co robią? Halo, halo, zobacz, co robią twoi uczniowie. To ty jesteś takim mistrzem, że nawet postu nie potrafisz dopilnować wśród swoich uczniów? To twój krewniak Jan Chrzciciel ma dyscyplinę. To jakim ty jesteś nauczycielem? Ale działa to też w drugą stronę. Kiedy faryzeusze chcą zaatakować uczniów, to uderzają w Pana Jezusa i mówią na przykład: dlaczego wasz mistrz jada z grzesznikami? Moi drodzy, moje drogie siostry, w życiu pojawiają się czasami tacy ludzie, którzy chcą dla nas dobrze, ale intencje mają zupełnie inne. I Pan Jezus, odpowiadając na tą przebiegłość faryzeuszów, mówi: jeżeli nie uczestniczycie w tym, co widzą i słyszą moi uczniowie, to nie macie prawa tego komentować.
Nie macie prawa. Bo ja jestem panem młodym i to ja ustalam zasady. Kiedy jest radość i wesele, a kiedy przyjdzie smutek. I tak pamiętam też na początku mojego życia zakonnego, nieraz ludzie świeccy mnie przekonywali, że to nie ma sensu, że ten celibat i to wszystko, to przecież co to za pomysł w ogóle? Lepiej mieć żonę, dzieci, rodzinę. Na co ja często nie bez złośliwości odpowiadałem, a na co mi dwa krzyże? Jeden ledwo noszę. Bo to się wszystko wydaje takie proste, jak się jest poza. I to się wydaje takie bez sensu, kiedy człowiek obserwuje z zewnątrz. Ale przecież życie zakonne potrafi być źródłem wielkiej radości, wielkiej wolności, wielkiego błogosławieństwa. Żebyśmy nie tracili w sobie tego zapału, słysząc te słowa, bo one właściwie są echem tych słów, które Judasz mówił do zebranych, kiedy zobaczył, że wylano drogocenny olejek na Pana Jezusa i mówi, na co to marnotrawstwo? I ludzie też nam tak będą mówić. Zobaczą nas w habitach, bez dzieci, bez męża, bez żony i powiedzą, na co to marnotrawstwo? A Pan Jezus weźmie nas w obronę i powie, zostaw ją, zostaw ją, bo ona to uczyniła na mój pogrzeb. Nasze życie zakonne to jest przygotowywanie Pana Jezusa. To jest przygotowywanie nas. Na co? Na to, co zawarte jest w tych pierwszych słowach waszych konstytucji. Podjęcie krzyża Chrystusowego.